Żyje się raz, spróbuj więc sam, <laughs> jak najlepiej wykorzystać swój czas. A więc kochaj ile się da, bo żyje się raz. Takie tankowanie i lecimy na stację do łazienki. Także kochani, sądząc po głosie, wiecie do której i co się wczoraj mogło dziać, ale szczegółów nie będę zdradzał, no bo to jest tajemnica właśnie wspólnego podróżowania vanlife'u, ten smaczek niepewności. No i co, zapraszam was serdecznie do oglądania kolejnego odcinka, kolejnego dnia wyprawy. Tak prezentuje się kąpielisko pierwsze, na którym dzisiaj będziemy poszukiwać w Kruszwicy, a w oddali jest drugie, na które się później wybierzemy. Jest Wito, jest Doblo, jest Sebastian, jest Janek i idziemy poszukiwać skarbów.
Port. Duże te przęsła, te...
Już widzieliście, kochani, jak w piankach się prezentujemy. To jest nasza praca normalnie. Raz pianka, raz spodnie buty. Jest kamerka. Zobaczcie na Sebastiana. Tak wygląda prawdziwy poszukiwacz. Spodnie buty, torba. Taka bardzo fajna.
Omnitron.
Omnitron reklamujemy. <laughs> Tutaj film zawiera płatną, lokowaną i w ogóle reklamę. Equinox, Requinox w zasadzie, sito. No i tak.
Dlaczego noszę tą torbę? Nie ma lepszej niż z tą siateczką. Od razu jest płukanka fantów.
No, także polecamy Omnitrona. I oczywiście tutaj jest Chylozaro, a z tyłu jest, wiecie co? To jest, moi drodzy, jeszcze raz was zaproszę na kanał Underground Passion do Artura Trącika, zwanego Saperem. Kilka razy machnę nad plażą, a w międzyczasie zobaczcie, jaka ładna, dostojna i dorodna kaczka. Nie wezmę cię na rosół, także nie przejmuj się. <laughs> Jedno wielkie dziadostwo. Nic nie było i lecimy na tą drugą plażę, co wam pokazywałem na zbliżeniu. Kruszwica, taki parking, zostawiamy auta, idziemy z buta sześćset metrów na plażę na Cyplu. Także z pełnym wyposażeniem taki kawał. Nie ma tak poświęcenie dla pasji. Wyszliśmy z wody, efektów praktycznie nie ma.
Chwilę odpoczynku na ławce. Plaża ładnie się prezentuje. Tam widać to kąpielisko, gdzie byliśmy wcześniej. No i teraz, moi drodzy, lecimy dalej w trasę. Podsumowanie, obraz nędzy i rozpaczy. Wyjechaliśmy właśnie z Kruszwicy i lecimy na kolejne kąpielisko w województwie kujawsko-pomorskim. Dojechaliśmy na kąpielisko, jesteśmy na parkingu. Pogoda nie za ciekawa, ale jest pewna osoba, która nic sobie nie robi z tej pogody. Jest nią Sebastian Chylozaur. Idzie odważnie do kąpieliska poszukiwać skarbów. Ja w tym czasie odpoczywam. Także Sebuś, szacun, niezależnie od warunków pogodowych. Rekin to rekin. Mega. Nikogo praktycznie nie ma, mimo że jest weekend. A tam idziemy zobaczyć, jak, jakie efekty ma Sebastian. Sebastian mówi, że wychodzą monety z P R L u, także jest nadzieja. Ja troszeczkę odpocząłem i też zakładam spodnie buty i lecę do Sebastiana. Co będę w aucie siedział jak jakaś kupa w maśle, nie? Kurtka przeciwdeszczowa, czapeczka, człowiek przygotowany. No i tak się prezentuje kąpielisko. Naprawdę obszar do poszukiwania niesamowicie duży. Woda czyściutka. No i nikogo w kąpielisku, także perfekto. Jak to mówią w naszej pasji, nie ma lekko, niezależnie od warunków atmosferycznych działamy. Już wychodzimy. Sebastian mówi, że za gorąco mu w tej piance troszeczkę. No, kąpielisko specyficzne. Nie ma co przedłużać, lecimy dalej. Zapraszam serdecznie na podsumowanie. Już ciemno się zrobiło, szybkie podsumowanie tych dwóch kąpielisk. Troszkę z P R L u, złoty cztery, kawałek ciężarka wędkarskiego, tutaj bardzo ładna obrączka ze stali nierdzewnej i bardzo ładny szkaplerzyk. Z tej strony wygląda tak, a ze strony drugiej wygląda tak. A obrączka, no fajnie się prezentuje. Dziadostwo. Lecimy szybko na kolejne kąpielisko. Pogoda nie rozpieszcza, ale chcemy jeszcze, bo jest godzina dziewiętnasta, chcemy jeszcze chociaż no z dwie godzinki poszukać do zmroku, żeby dzień był taki wypełniony po brzegi poszukiwaniami. Kolejne to kąpielisko, dojechaliśmy. Pogoda kiepska, Sebastian w piance, ja w woderach. No, miejsce super, w środku lasu, woda ciekawa, czyściutka. No ale fantów na razie zero. Ja już skończyłem poszukiwać, Sebastian jeszcze tam próbuje w wodzie potąd dosłownie. Będzie miał efekty, na pewno ma już srebrną, srebrną bozię. I co dalej, zobaczycie u niego na kanale. A tymczasem szykujemy się zaraz znaleźć jakąś dobrą miejscówkę na vanlife'owy nocleg.
Ona jest ze snu, a ubrana w codzienność. Yeah! Na mnie rzucają, kiedy robi się ciemno. Ależ niesamowicie ładny zachód słońca. Spróbuję wam go nagrać w jakiejś lepszej perspektywie, ale niebo no jest naprawdę super. No i to jest widok, jak z bajki normalnie, z tymi drzewkami, coś pięknego. dwudziesta pierwsza czterdzieści pięć, zgrałem właśnie materiał i skończyłem montować odcinek. Teraz czekam prawie pięćdziesiąt minut na rendering. No, jesteśmy na takim parkingu tuż przy mieście. Mam nadzieję, że nie będzie hałasu w nocy. Mamy kolejny dzień. Zaraz pokażę wam miejsce, w jakim spaliśmy. Tutaj nawet teraz słychać, jak się droma całą noc się darli, także ciężko. Taki parking i to jest miejscowość Wąsosz i tam w oddali jest kąpielisko i tam będziemy sobie poszukiwać zaraz. Ale najpierw robię kawkę dla Sebastiana i dla siebie, żebyśmy mogli w ogóle się jakoś ruszyć, nie? Pogoda całkiem fajna. Jest praktycznie bezwietrznie i dość ciepło. Tak nie za ciepło, nie za zimno. Jajecznica zrobiona, Sebastian też coś tam je. I co? I pokażę wam mapę. Jakieś osiem dziesięć lat temu sobie zrobiłem, Kujawsko-Pomorskie, i tutaj mam zaznaczone wszystkie kąpieliska. Wiem jak jeździć i tak mam każde województwo w Polsce rozpracowane. Już jesteśmy nad kąpieliskiem. No teren jest tak duży, że nawet jak przeszła masa poszukiwaczy, to musieli coś ominąć. Także lecimy do pracy. W zasadzie drugi sygnał, bo pierwszym był korek po wódce. Taka oto spinka do włosów. Ładna. No i proszę bardzo, żeby znaleźć dwójkę z P R L u na tym kąpielisku, mega. No jest kolejna moneta. Co tym razem? Ciężko powiedzieć, chyba pięćdziesiąt groszy będzie, ale w jakiej panierce? Super. Jest i kluczyk. A tym razem kapsel i dziesięć groszy z P R L u. Mam w sieci monetę i chyba współczesną. Już patrzymy. Tak jest, pięćdziesiąt groszy, ale widzicie w jakiej panierce? Poleżało sporo. No i słuchajcie, dawno tego nie było. Hello piątka, my old friend, yeah. Widzicie je? Okulary na tak zwane oko. Wykrywacz ich nie, nie łapał. Prawdopodobnie są z plastiku, no ale przyjrzyjmy się, co tam z nimi jest.
Nie tak, a wiadomo. <laughs> Po prostu same, widzicie, same te plastik bez niczego. Witam szanowne dzieci na wykładzie. No i tak człowiek czeka, czeka i się doczekał. Piękna srebrna obrączka, widać jak śmiesznie zaszła do połowy. Odszedłem kawałek tutaj po lewej stronie od kąpieliska i proszę bardzo, hello piątka, my old friend. Sebastian poszedł tam, gdzie P R L mi wychodziły. No ja teraz tutaj wśród tych bojek bez sygnału sobie chodzę. I słuchajcie, kurczę, chodzę dokładnie bez sygnałów, ale w końcu jest piękna srebrna obrączka, także warto bardzo dokładnie szukać. Trzeba umyć ręce, bo od tych kapsli czasami takie czarne dziadostwo jest, nie? A teraz zapraszam was serdecznie na podsumowanie. Proszę bardzo, kluczyk, spinka do włosów. dwa, cztery, sześć, siedem monet z P R L u. Trochę śmieci. pięć, dziesięć, jedenaście, dwadzieścia jeden, spoko. I trzy sreberka. Jeszcze wpadła taka sówka poza tymi obrączkami, co widzieliście. Nie nagrywałem, bo mi przelatywało przez podbierak. Tu bardzo fajnie widać na tych obrączkach, jak się utleniło srebro i jak leżała. Tak jak ta. Tu mamy ciemną część i część jasną. Super to wygląda. Żyje się. <laughs> Spró- I w dzisiejszym odcinku, moi drodzy, to już wszystko. Jak zwykle, jak zwykle te pożegnania. No nie lubię się żegnać, bo sprawia mi niesamowitą przyjemność montowanie dla was odcinków, ale zawsze myślę, że to jest fajny taki akcent, powiedzieć parę miłych słów. Także zdrówka dużo i widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie, do zobaczenia, a jakbyście czegoś potrzebowali, piszcie na maila żyj z pasji małpa gmail kropka com. Cześć!